Nie przewijaj tej modlitwy bez jej przeczytania, ponieważ ta modlitwa ochroni Twojego męża i pobłogosławi Waszą rodzinę. Panie, dziś całkowicie oddaję mojego męża w Twoje ręce. Dziękuję Ci za jego miłość, oddanie i obecność. Dziękuję za jego wysiłek i poświęcenie dla rodziny. Proszę Cię, otocz go swoją łaską, obdarz go mądrością i rozeznaniem w pracy. W chwilach presji i wyzwań napełnij go pokojem i siłą. Gdy przyjdzie zmęczenie lub zwątpienie, wskaż mu kierunek i dodaj odwagi. Pobłogosław jego zdrowie, myśli i duszę. Niech idzie przez życie w miłości i wierze, pewny, że Ty prowadzisz każdy jego krok. Panie, jak mówi Księga Przysłów trzy, pięć do sześć, zaufaj Panu z całego swojego serca, nie polegaj na własnym rozumie. Poznawaj Go na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie Twoje ścieżki. Niech Twój blask go umacnia, niech będzie oparciem dla swojej rodziny i światłem w chwilach ciemności. Jeśli pragniesz, aby Twój mąż był błogosławiony, a Wasza rodzina pełna pokoju, napisz w komentarzu Amen i podziel się tą modlitwą, aby więcej kobiet mogło modlić się za swoich mężów, bo modlitwa żony może odmienić serce męża i sprowadzić Bożą ochronę oraz błogosławieństwo na całą rodzinę.